Przychylnością Boga jesteśmy zbawieni, że nie jest to z nas, że jest to Boży dar, że nie musimy na to zasłużyć, bo nikt przed Bogiem kiedyś nie ustanie i nie powie: byłem dobrym człowiekiem. Posłuchaj, piekło jest pełne dobrych ludzi. Ja dzisiaj ciebie nie nawołuję, żebyś był dobrym człowiekiem. Ja dzisiaj do ciebie mówię, przyjdź do Jezusa, przyjdź do Jezusa, przyjdź do Jezusa, obojętnie w jakim stanie jesteś. Diabeł ci będzie mówił, że jeżeli ty oddasz swoje życie Bogu, to będziesz musiał żyć podle, ale ja ci coś powiem, nie będziesz musiał żyć podle. Diabeł to jest zwykły frajer. Nie słuchaj frajera, nie słuchaj tego, co on opowiada. On zawsze będzie mieszał w twoim życiu. Wybierz tego, który oddał za ciebie swoje życie. Wybierz Jezusa Chrystusa. Wybierz Jezusa Chrystusa. Jeszcze dzisiaj, jeszcze dzisiaj oddaj Mu swoje życie. On przebaczy twoje grzechy. On przebaczy absolutnie wszystkie twoje grzechy. Przyjdź dzisiaj do Jezusa.